Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału SeBa Gaming. Witam was bardzo, ale to bardzo gorąco na mapie Kipiel w MudRunnerze, moi drodzy. Dzisiaj pierwsza próba. Czy uda nam się pokonać rzekę oto rzecz tym potworem? Naszym dzisiaj zadaniem jest dojechanie, moi drodzy, do tego miejsca i pokonanie tutaj tego odcinka rzeki. Nie wiem, jak my to zrobimy, dlatego jeżeli taki odcinek wam przypadnie do gustu, to dajcie znać, bo w obwodzie, moi drodzy, mam jeszcze jedno auto, które sprosta naszym zadaniom. Jest to cysterna oznaczona jakimś tam fajnym symbolem. No mam nadzieję, że... Dobra, i my tu musimy skręcić w prawiznę. Czy nam się to uda? Są, jakby to ktoś powiedział, marne szanse na to, że damy radę. Ale do odważnych świat należy i spróbujemy. Jak nie, no to no, mówi się trudno, będzie sobie... Ta cysterna będzie utopiona po prostu, wiadomo. No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że odcinek taki wam przypadnie do gustu, bo to jest naprawdę test tej ciężaróweczki. Jeszcze mamy tą jakżeż piękną naczepę, która ma za przeproszeniem koła jak szynobus, czyli takie jak wiecie na szynach. I już się zaczynają problemy. Małe i duże. Dobra, teraz byśmy musieli gdzieś... Pojawiają się już, moi drodzy, problemy na tej mapie. Ale mam nadzieję, że je przezwyciężymy. Bo brakuje nam tylko 2 punktów warsztatowych, więc... Szkoda, że nie pomyślałem wcześniej, kręcąc pierwszy odcinek, jakżeż z tej mapy. Nie załadowałem sobie na tego 535 czy 357, co widzieliście. Nie załadowałem sobie tej przyczepki. Nie podpiąłem, to byśmy już mieli z głowy, byśmy mieli warsztat odblokowany, a tak to muszę się pałować i I no. Jeszcze najlepiej, że w nocy jadę, to już w ogóle. W nocy najlepiej widać dno. Śmieszki, hiszki. Zbliżamy się do rzeki? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie, moi drodzy. To jeszcze nie jest ten moment, w którym albo pójdziemy na dno jak Titanic. Ile mamy jeszcze do tego? O, to jeszcze tak za 140 metrów lądziku będzie. No. Jeżeli wam przypadnie do gustu taki odcinek, dajcie znać. Mam nadzieję, że po prostu... Chociaż ten szybciej jedzie, no ale wiecie, jak to jest przeprawa wodna. O, już się zaczynają, moi drodzy, problemy. Już wjeżdżamy na podmokły teren. Blokadę dyfra mamy włączoną, o dziwo. Jak już widzę, tu będą problemy. Nie wiem, czy będzie miała wystarczającą moc, żeby przeprawić się przez rwącą rzekę. I tak naprawdę tutaj jak my mamy przejechać? Wiecie co? Ja sobie skorzystam szybko z wujka Google. Mapa Kipiel MudRunner. I co tu piszą? Kipiel to największe wyzwanie ze wszystkich dostępnych aktualnie scenariuszy. Cała mapa składa się z jednego wielkiego jeziora i bagna. Co więcej, twoja pozycja startowa znajduje się tuż obok tartaku, ale nie masz dostępu do warsztatu. No ja wiem. No, na pocieszenie musisz dostarczyć drewno tylko do jednego tartaku, a punkt tartaczny jest w niewielkiej odległości. No i tak będę musiał się przeprawić przez rzekę. W sumie jak tego utopimy, to jeszcze zostaje E7310, to jest taki wojskowy pojazd. D535, czyli to, co mamy po drugiej stronie. I tu pokazują, moi drodzy, Tu jest ta droga. Dokładnie. I oni pokazują, żeby jechać jakoś... Ale tu nie ma tej wyspy. Chyba że ja źle zjechałem. Nie, nie, nie. Czekajcie. Tu jest to. A, widzicie. Ale Lipton. Ale Lipton, bo my musimy tu dojechać. Później jakoś... Tak, tak. I jakoś tak. O Boże, to żeśmy źle, bo tutaj na pewno nie przejedziemy, moi drodzy. Super Seba, na na na. Jestem super, na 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 na. Pojedziemy sobie na skróty, na skróty jedziemy se. Jak się utopię, to prąd daleko zabierze mnie. No, super nocne manewry. Kolejna z rzeczy, jeżeli to przejdziemy, to moi drodzy... No nie wiem, po prostu widzicie, drogą... Tylko czemu tam droga jest ta główna, chyba że ona kiedyś była. Aha. Czyli co, musimy, moi drodzy, najlepiej będzie... Tędy? Czy nie tędy? Źle, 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 źle. Musimy...
Chociaż widzicie, tu jakby widać wodę. Znaczy nie wodę, a więc widzicie, nawet moi drodzy, w nocy jest o tyle łatwiej, że mniej więcej. Więc widzicie, gdzie jest ten piasek. Chociaż teraz to ja go nie widzę. No i będziemy tu walczyć z prądem na pewno. No. Ua, moi drodzy. Ile przejechaliśmy? No, silny prąd, ale sobie fotkę strzelę, jakbym miał. I teraz którędy mi każe jechać? Tamtędy.
Uff, moi drodzy. Sami zobaczcie, jaki to jest silny prąd. Aczkolwiek zostało nam się do następnego brzegu tylko 60 metrów. Uła. Moi drodzy, aż mnie... Tak blisko, a tak daleko, moi drodzy. Tak blisko. Nie był ciebie nikt tak blisko. Ej, nie top się teraz, nie! Wychodź z tej wody jak najszybciej. Jedziesz. Jedziesz, malutki. Nie, nie. Mayday, mayday. Dawaj. Uda ci się. Już jesteś tak blisko. Nie. Czy on to zrobi, moi drodzy? Czy on to zrobi? Nie wierzę. Uła, moi drodzy. Za to musicie zostawić subskrypcję, komentarz i like mile widziany, bo to naprawdę było coś fantastycznego. On to zrobił. Chociaż nie wierzyłem w tą ciężaróweczkę, ale teraz musimy tylko dojechać tu, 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 tu. I będziemy w dzisiejszym odcinku mieli warsztat odblokowany, moi drodzy. Ua, było pięknie.
Było pięknie, choć strasznie. Muszę wam powiedzieć, że już w niektórych momentach taki miałem lekki stresik związany z tą naczepą, że ona jest bardzo lekka i wiecie, nurt ją porwie, bo ja mam cysternę, tam troszkę paliwa było jeszcze. Jesteśmy na drugim brzegu. Udało nam się pokonać rwącą rzekę. Chociaż ta droga to też taka droga, jak niektóre drogi w Polsce wyglądają. Uła, moi drodzy, uła. Więc mam nadzieję, że taki emocjonujący odcinek wam się spodoba. Dojadę do warsztatu i po prostu tam zakończymy naszą przygodę, moi drodzy, i wtedy zajmiemy się zadaniami, które na nas czeka, tylko musimy do tartaku wtedy dowieść sobie drewienko. Chyba tam 8 punktów, ale to ja tam mam tą 7, 3, 10, czy tam 5, 3, 5. Zmienię sobie po prostu, wiecie, na tą zabudowę na Kłodimira i zwątpiłem, moi drodzy, zwątpiłem w tą jakżeż ciężarówkę, ale to jest sowiecka myśl techniczna, więc w sumie dała radę. W sumie. Ważne, że jesteśmy na drugim brzegu. Ale te kółka w tej naczepie, przyczepie warsztatowej nie pomagają nam w ogóle, bo one są, jak mówię, jakby na szynach. Jakby tu były gdzieś szyny, to wiecie, nie ma problemu, a tak to widzicie, jest mały problem. No więc jeżeli wam odcinek przypadnie do gustu, a nagrywam to, moi drodzy, w piątek, 22 o 9:40. Boże, tak blisko, tak blisko, moi drodzy. Więc ja tu zostawię to bez komentarza, tą resztę drogi spędzimy w ciszy dla naszego jakżeż pięknego bohatera, który dał radę przez najgorszą kipiel się przedostać.
I jedzie, jedzie, on już wie, moi drodzy, że ma do pokonania jeszcze sporo, bo prawie 600 metrów. Na mapie wydaje się sporo, ale tu wszystko jest możliwe, moi drodzy. MudRunner jest nieprzewidywalną grą. Jeżeli czujesz, że ci się uda, to właśnie w tym momencie popełniasz błąd. Do końca nie można być pewnym niczego w tej grze. Kałuża? Nie no, ona nas nie zatrzyma. Jep, zakopiemy się, dzień dobry, raczej do widzenia. Takie kałuże potrafią być bardzo, ale to bardzo zdradzieckie, bo nie znacie głębokości. A mówicie, a przecież co to dla mnie, rzekę pokonałem, no. A kałuża was zatrzymała, moi drodzy, więc wątpię, wątpię. No i ja się cieszę po prostu, moi drodzy, że udało nam się tą przyczepą. Sami zobaczcie, jak ona wygląda. Przecież ona ma, jak spojrzycie, kółeczka takie jak na szynach. Jeszcze sobie w razie czego miniaturkę walnę i jedziemy, moi drodzy, bo 20 minuta nagrania, naprawdę. Toż to szok. Toż to naprawdę jest wielkim... Jestem w szoku po prostu. Myślałem, że wiecie, <laughs> haha, hi, hi, że taki prześmiewczy był ton mojej tej, że czy damy radę? O, no właśnie. Czy damy radę? Nie wiem. Te kłody to już mnie zaczynają irytować w tej grze. Ja rozumiem, zatrzymuję wszystko. Kłodimiry zatrzymują. O. Się zastanawiam, czemu ona tak jedzie, tak ospale, a ona miała skręcone koła. No. Jedziemy do autostrady, moi drodzy. Wybraliśmy się na kemping. No bo w sumie można powiedzieć, że takie to naczepy kiedyś były te stosowane jako altanki, dacze, tak.
No bo w sumie dach jest, okna są... No w sumie taka przyczepa. Jeszcze czasami w latach 90. można było je spotkać, jak wiecie, gdzieś były budowy, niebudowy, takie kanciapy dla robotników. Nie no, ale sowiecka myśl technologiczna zawsze mnie zadziwia. Myślałem, że wiecie, że utoniemy, coś nam się stanie, a tu proszę bardzo. No. W sumie tak wiecie, miałem mieszane uczucia. Jak zobaczyłem sobie opis, którędy trzeba by było, jakimi ciężarówkami trzeba by było pokonać tą mapę, to aż zdębiałem. No. Ale nie jest tak źle. Moi drodzy, warsztat. Warsztat, moi drodzy, jest tutaj. Czy osiągniemy nasz cel? Moi drodzy, zrobiliśmy to razem. Przedarliśmy się przez rzekę, aby dostarczyć jakżeż tą ważną przyczepę z dwoma punktami warsztatu. Parkowanie w Kipieli, moi drodzy, udało nam się. Ua! Więc mam nadzieję, że taki epicki odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, like mile widziany i widzimy się, moi drodzy, w następnym odcinku. Bo jeżeli mamy warsztat odblokowany, to moi drodzy, jeszcze Wam tylko pokażę ten 7310. Takie maleństwo. Dzień dobry, ja jestem maleństwem. Trochę mi to przypomina te wyrzutnie, też sowieckie maszyny, ale wyrzutnie tych pocisków kontynentalnych Iskander. No, też takie można gdzieś na paradach z Moskwy zobaczyć, że wygląda no dość przyjemnie. 800 litrów zbiornik paliwa, moi drodzy, więc chyba moc napędowa tutaj jest ogromna. Ale tym to się zajmiemy w następnym odcinku.
I zawsze mnie zastanawiało, teraz tak jeszcze wracając, nasz Andrew czy tam Wladimir sobie siedzi tutaj za kółkiem, a tutaj te drugie okienko to służyło, jakbyśmy mieli, w sumie wiecie co mam na myśli, że te drugie okno jest do tego, aby sterować wyrzutnią albo, no przyjmijmy, że tą cysterną, o, sterowanie cysterną. I tu jeszcze z tyłu, ciekawe ile osób się mieści, pewnie jedna z jednej strony, druga z drugiej. Tu jest potężny silnik po środku. No to tak grubo. Grubaśnie, moi drodzy. Dobra, nie męczę was. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!